Nowe informacje ze świata sportu z kraju. Tragiczne wieści przekazał w niedzielę wieczorem klub WTS Polonia Bytom. W wieku zaledwie 32 lat zmarł bramkarz Paweł Lis. W trakcie kariery występował także w lidze niemieckiej. Paweł Lis przez lata był reprezentantem Polski w piłce wodnej. Występował na pozycji bramkarza. Najdłużej związany był z ekipą WTS Polonia Bytom. Największy sukces wywalczył w sezonie 2019-2020, gdy sięgnął po Mistrzostwo Polski wraz z kolegami z drużyny. Oprócz tego na swoim koncie miał dwa Puchary Polski i dwa tytuły wicemistrza Polski. Sięgał po wiele medali, już w kategoriach juniorskich i młodzieżowych. W niedzielę wieczorem jego polski klub przekazał, że Paweł Lis zmarł niespodziewanie w wieku 32 lat. To na razie wszystko, pozdrawiam, SZOT Joker.